Jakiś dokument, pismo z Urzędu Morskiego, że zostały one wykreślone i z tej procedury, to chętnie się z tym zapoznam. Ja takiej informacji nie mam, wręcz sprzeczne informacje mamy, pisemne. I teraz ujawnienie tych rurociągów w pasie technicznym, że była spójność tych planów, jest jak najbardziej zasadne. Ja rozumiem, że Państwo robiliście wszystko, żeby je wykreślić, ale one fizycznie są. I chodzi...
Ale mamy ujawnić rurociąg, który został wygaszony?
Ale proszę Pani, teraz a propos wygaszenia rurociągu, Pani manipuluje z powrotem. Powiedziałem w wypowiedzi swojej, że została wygaszona decyzja lokalizacyjna, a ja mówię o procedurze planistycznej. Decyzja lokalizacyjna na ułożenie rurociągu była od dziesięciu ponad lat. Ta decyzja została wygaszona, ale ona tak naprawdę niczym nie skutkuje, bo plan zagospodarowania został opracowany i procedura została zamknięta.
Szanowni Państwo, ja może się odniosę. Po pierwsze, na, nasz projekt studium został wszem i wobec uzgodniony i poprzedni, i obecny przez Urząd Morski. I teraz ja sobie nie wyobrażam, żeby na siłę, żebyśmy na siłę wrysowywali jakiekolwiek, nie wiem, rurociągi w naszym studium, skoro żaden inny organ, żaden inny urząd tego po prostu ani nie wymaga, ani nawet nie sugeruje, żeby coś takiego robić. Więc my mamy w naszym dokumencie wrysowywać coś, co nie ma po stronie, że tak powiem, Zatoki Puckiej, Gdańskiej żadnej kontynuacji. Nikt nie wie, jaka, jaki tam będzie przebieg. Nikt nie wie, czy w ogóle te rurociągi tam powstaną, a my mamy już u siebie, że tak powiem, w dokumentach planistycznych wpisywać. Jeżeli byłaby taka konieczność, to nasz dokument był, przebiegał przez uzgodnienia z wszystkimi po kolei. Urząd Marszałkowski, Wojewódzki, Urząd Morski, plus jeszcze dziesiątki innych organów i urzędów. I żaden z tych urzędów nawet nie sugerował, żeby w naszym dokumencie jakiekolwiek rurociągi rysować. Dlatego my ich nie rysujemy.
Panie wójcie, ja, ja przepraszam.
Wójcie, panie wójcie, to tą strefę wymazać wtedy, gdzie ten rurociąg miał być wzdłuż kanału. Po co ona została? Dla kogo? My tylko mamy problemy w tym momencie.
Korytarz, panie wójcie, panie
Ale przepraszam, tam nie ma żadnej strefy.
No jak nie? Ten, a ten pas wzdłuż kanału, do czego on tam jest?
wójcie,
On, on tam jest.
O czym mówimy? Przecież to jest złoże soli.
O, o, o właśnie.
Przecież to, to, to nie jest żaden.
ale,
No ale, ale tam jest zakaz wszystkiego, postawienia nawet czego.
To są granice obszaru górniczego i terenu górniczego.
No, no właśnie. To po co one tam są?
ale,
No bo tak jest, jest obowiązek wyznaczania takich miejsc na rysunku studium, no i tutaj to jest bezdyskusyjne.
ja, pani kierownik, tylko chciałbym, a propos, bo oczywiście już przekażę telefon, mikrofon, przepraszam. E, e, tak, bo tutaj pani kierownik zasiała po prostu <laughs> właśnie takie, takie określenie. E, e, Panie wójcie, ja chciałbym, żeby ewentualnie projektanci się do tego odnieśli. Ja rozumiem, że zgodnie z ustawą o planowaniu to pan jest odpowiedzialny za sporządzenie tego projektu. Na wcześniejszym spotkaniu projektanci zdeklarowali się, że po prostu tą kwestię spróbują po prostu wyjaśnić i ewentualnie mam, miałem nadzieję, że skontaktują się z Urzędem Morskim, czy byłoby zasadne. Po prostu ja rozumiem pana projektanta, że pan projektant powiedział, że nie ma w obrocie prawnym dokumentu na tą chwilę, on jest gdzieś w zawieszeniu, procedura zamknięta, rozporządzenie jeszcze nie zostało w tej sprawie wydane i nie ma podstaw do tego, żeby w tym momencie po prostu y, ujawniać go tutaj w na, w naszym, w naszym studium. Ja to rozumiem po prostu, ale mieliście Państwo jeszcze ewentualnie coś więcej zrobić, żeby tutaj ten dokument był po prostu pełny i żeby ewentualnie po prostu plany, które są gdzieś tam realizowane, żeby one również po prostu w tym naszym dokumencie były po prostu uwzględnione.
To może ja tym razem odpowiem, bo pan radny mnie zauważył, bo on tylko odpowiada o panach projektantach, ja jestem panią.
A przepraszam, przepraszam bardzo, bo z tamtej wcześniejszej dyskusji.
<laughs> Rozumiem. Rozumiem, że gazociąg, o, który pan, o którym pan mówi, przebiega przez tereny morskie, a my opracowujemy na razie studium
Wyjście jest w pasie technicznym między granicą gminy a częścią morską, czyli wyjście.
taki kształt, taki kształt studium. Nie wiem, o jakim pasie pan mówi, ale myślę, że ta, na, tak, na tyle niewielki, że nie bylibyśmy w stanie w skali studium jego nawet pokazać. Natomiast taki kształt studium został wysłany do Urzędu Morskiego i my otrzymaliśmy pozytywną, pozytywne uzgodnienie tego kształtu. Także gdyby, gdyby to było potrzebne, to na pewno musielibyśmy to wrysować.
Czy nikt nie mówi, że to jest tego, to dlaczego nie chcą ujawnione? No gdyby było potrzebne, ale... <laughs>
Dobrze, proszę teraz o, następna osoba o zabranie głosu.
Jestem Sławek Zduńczyk z Pogórza. Jeśli mogę prosić mapę Pogórza Północy.
Może ja zacznę. Ja w kwestii tego, jak pan to ujął, zwartej zabudowy, ponieważ nasza działka w poprzednim studium była w, na terenie domków jednorodzinnych. W tym momencie zostaliśmy wykreśleni i, i zostaje nam właściwie rola, tak, tereny rolnicze chronione. Nie jesteśmy w stanie już uprawiać ziemi, chcieliśmy ją, no nie ukrywając, po prostu sprzedać, żeby dobrze pożyć, a tu się nam blokuje cokolwiek. Nie mamy żadnej możliwości. Mamy jedyną własność, którą żeśmy sobie zachowali na godne życie na emeryturze i pan nam to blokuje. Na spotkaniu, które żeśmy mieli z panem, pan stwierdził, że żadna zabudowa tam nie jest, żadnych pan warunków zabudowy nie wydaje. Kłamstwo. Bo pan, który koło nas ma działki, ma czternaście domów właśnie wybudowanych na warunkach zabudowy, pan to podpisywał. Tylko że co to jest mieszkaniec pierwszej klasy? Wiemy, o jakim panu mówimy. I co? I teraz z jednej strony mamy zabudowę na warunkach zabudowy, z drugiej strony mamy zabudowę, która jest sprzed trzydziestu lat i nie jesteśmy w strefie zwartej zabudowy. Proszę mi to wyjaśnić, bo taką uwagę żeśmy dostali na odrzucenie wniosku. Dlatego się pytałam, co to jest zwarta zabudowa. Jeżeli do y, granicy działki właściwie dochodzi droga mm, gminna, za granicą działki jest zabudowa i z drugiej strony tak samo jest zabudowa.
Proszę, proszę mi to wyjaśnić. A i jeszcze jedno. W studium bodajże y, tych uwarunkowań W R T S jest proponowane, bodajże na stronie sto osiemdziesiątej ósmej y, jest y, coś takiego, że P W I K planuje rozbudowę sieci wodno-kanalizacyjnej w latach dwadzieścia dwadzieścia cztery właśnie w, ulica, y, w rejonie ulicy Kołłątaja i Dobkę. A Państwo nam zabraniacie tam w ogóle jakiejkolwiek budowy. Więc jak to się ma do takich planów P W I K-u na przykład?
Przede wszystkim na etapie bilansu badamy stan istniejący. Pani mówi o tym, że ten teren jest blisko zabudowy. Tak, to prawda. Jest blisko zabudowy. Natomiast mówiłem też o innych założeniach do wyznaczania zwartych struktur funkcjonalno-przestrzennych. Mówiłem o odległości od infrastruktury technicznej, od sieci wodociągowej, kanalizacyjnej.
No i dlatego się pytałam, o ile? No to pan powiedział sto pięćdziesiąt metrów.
No, no i od, odpo odpowiedziałem sto pięćdziesiąt metrów. W międzyczasie zweryfikowałem moją wypowiedź i rzeczywiście to jest sto pięćdziesiąt metrów.
No i, i co?
No i, i, i czy w, w, na tym terenie jest sieć w odległości stu pięćdziesięciu metrów? Bo z, z...
Oczywiście, od góry. Do pana Krause, skoro nie mogę powiedzieć nazwisko.
Ale i obok, obok jest tam przy Dobkie.
Zaraz za granicą mamy sieć.
Y, oprócz sieci y, warunkiem, y, znaczy założeniem było również, y, jakby ja nie wymyślam tego z głowy, proszę też nie, y, mnie nie osądzać, to wszystko jest zapisane w tekście studium, jakie założenia zostały przyjęte do wyznaczania zwartej struktury.
I ta działka spełnia te wszystkie warunki.
Również, również była analizowana odległość od terenów zabudowy usługowej przeznaczonej w planach.
No przecież obok jest.
No przecież obok jest centrum handlowe.
Od, wie, od wiejskiej.
Przecież wy się w jednym rozdziale kłócicie z drugim rozdziałem swojej części tekstowej studium.
Takie. Wariacie. To ręce opadają.
Powiedzmy prawdę. Wasze, wasze wynurzenia są wewnętrznie sprzeczne. Ja już to mówiłem na sesji, powtórzę. Odnośnie na przykład szkół, gdzie mają być szkoły, w każdym rozdziale piszę co innego. Więc yy, dlatego ja to powiedziałem, że trochę żartem, ale na serio. Może naprawdę trzeba było napisać, że gmina sobie stworzy bank ziemi i w zależności od tego, jak ten bank ziemi utworzy, tak będą potem lokalizowane usługi. Natomiast w tej chwili to się robi z tego taki, patrząc z boku, yy, bałagan po prostu i tyle. Tylko gdyby to był bałagan na papierze, no to papier wszystko wytrzyma, ale za tym papierem stoją konkretni ludzie.
I gracie naszą własnością sobie.
I, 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 i tu jest problem.
Na etapie sporządzania bilansu analiza wykazała, że ten teren nie powinien znaleźć się w zwartej strukturze funkcjonalno-przestrzennej. Na ten moment nie jestem...
To niech mi pan powie na podstawie bilansu, ile powinno być szkół i gdzie. Proszę to jednoznacznie powiedzieć.
Proszę zajrzeć do dokumentu.
To jest, to jest w studium
Ja nie muszę, nie, nie
Nie ma tego, mówię
przedstawione.
muszę operować teraz konkretnymi liczbami i miejscami.
panu, że tego nie ma. W trzech miejscach piszecie o szkole i w każdym miejscu pisze co innego. No, taka jest prawda. Jak pan nie zna własnego opracowania, to niech go pan przeczyta wreszcie.
Mam parę...
Myślę, że na ten temat nie ma więcej sensu dyskutować.
No jest!
Nie, jest,
Jest!
Dobrze, szanowni, szanowni Państwo, ja się odniosę jakby tylko do dwóch rzeczy. W pierwszej kolejności, bo był poruszany temat P W I K u i ulicy Dobka Kołłątaja. O ile dobrze pamiętam, a tak mówię, nie, nie chcę w tej chwili na sto procent strzelać, faktycznie w planie rozwojowym sieci P W I K jest wpisana jeszcze ulica Dobka Kołłątaja, ale to jest jeszcze stary zapis dotyczący inwestycji, która bodajże była realizowana chyba dwa lata.
To dwa tysiące dwudziestego czwartego roku jest.
Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że to jest, chodzi o inwestycję, która, która, ale wydaje mi się, że to chodzi o inwestycję, która już została zrealizowana.
sto dwudziesta, sto osiemdziesiąta ósma albo siódma strona, proszę.
O ile dobrze pamiętam, bo ja ten plan rozwojowy P W I K u dosyć y, szczegółowo swego czasu analizowałem, także y, wydaje mi się, że, bo być może to, co jest w studium, to jest odniesienie do planów rozwojowych spółki wodociągowej czy spółki P W I K.
To piszecie teraz.
Natomiast spółka P W I K, jeżeli pisze coś w planach swoich rozwojowych, to czasami realizacje tych inwestycji następują szybciej, czasami po prostu później. I akurat wydaje mi się, że ta inwestycja, ona była realizowana, bo to chyba chodzi o samą końcówkę ulicy Kołłątaja. Tak mi się tylko wydaje, ale nie dam sobie jeszcze ręki do, do tobie. Natomiast odnosząc się tutaj odnośnie kwestii lokalizacji szkół, to akurat w studium i w prognozie finansowej to jest bardzo szczegółowo opisane. Jaki jest mniej więcej, jaki będzie, ja panu nie przerywałem, mamy akurat to bardzo dobrze przemyślane, tak jak powiedziałem, docelowo w gminie powinny być dwie szkoły dodatkowe podstawowe, jedna szkoła średnia, jest przeanalizowany system przedszkoli, jest mniej więcej zrobiona prognoza demograficzna rok po roku w stosunku do wszystkich poszczególnych miejscowości.
Panie wójcie, nie jest, naprawdę, bardzo państwa proszę.
Jest też oszacowane, kiedy mniej więcej jakie szkoły powinny być budowane, rozbudowywane. Także ten dokument bardzo precyzyjnie i bardzo szczegółowo został zrobiony. Ja rozumiem, że nie wszystkim on się może, że tak powiem, podobać, ale to, że akurat jednej osobie tutaj się nie podoba, która ma tego zastrzeżenia, to nie znaczy, że on jest źle zrobiony. Pod tym względem jest zrobiony akurat bardzo precyzyjnie. I teraz jeszcze, żeby Państwu powiedzieć, bo my też się konsultowaliśmy z różnymi innymi i urzędami, które będą to oceniać, i innymi urzędami samorządowymi, to w województwie pomorskim jest niewiele gmin, które tak drobiazgowo, tak szczegółowo i tak profesjonalnie mają przygotowane studium. Bilans, który jest zrobiony, właściwie nie, w niewielu gminach w ogóle z, został zrobiony i nasze studium tak naprawdę prawdopodobnie będzie w ogóle przykładem dla wielu innych samorządów, jak to powinno być zrobione.
To nie znaczy, że musi być dobre.
Ale dobrze, szanowni Państwo, bo ja, ja się odniosłem tutaj do kwestii, że coś jest chaotycznie.
Ja bym chciała, żeby pan na moje pytanie odpowiedział.
Akurat nasze studium jest bardzo profesjonalnie przygotowane.
Ale zadaliśmy pytanie.
A odnośnie, ale ja odnośnie P W I K u się, się wypowiedziałem.
Ale to nie tylko to.
Czy
Ja chciałam, żeby pan powiedział, dlaczego pan wydał warunki zabudowy panu Krauzemu, który, który pan powiedział, że on nigdy pan nie, nie podpisywał, no może sporadycznie.
Mhm.
Niestety, tam jest działka y, duża, tam jest chyba bodajże trzynaście czy czternaście domów jednorodzinnych czy bliźniaczych, a nam pan tak blokuje.
Już odpowiadam.
Pan projektant powinien wiedzieć, o czym
I tam jest w szczerym polu, tak?
Nie, ja
mówi.
A my już nie.
wiem.
Co tam robił.
Już, dobrze, szanowni Państwo, już odpowiadam. Jeżeli Państwo znają dokładne szczegóły, to tam warunki zabudowy były wydane, nie chcę strzelać, chyba w siedemnastym albo w osiemnastym roku.
Nie, proszę pana, w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Ale to, ale to niech, niech Pani mi nie przerywa, to ja Pani, ja Pani już wytłumaczę. Tam, tam warunki zabudowy były wydane e, dużo wcześniej, a to, co ja podpisywałem, to były według mnie pojedyncze, tak naprawdę już nie pamiętam, albo to było przepisanie, e, już nie pamiętam do, dokładnie jak to było.
No. No ja panu pokażę.
No, ale ja, ja sobie zdaję sprawę, bo ja wiem, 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 co ja podpisuję. Natomiast jeżeli pa, Pani by chciała, sięgnęła sobie historycznie, to teren ten został przeznaczony pod zabudowę dużo wcześniej, a ja podejmowałem już jakby tylko, można powiedzieć, jakby wtórne decyzje co do tego terenu. Natomiast w chwili obecnej tam się toczy jakakolwiek inwestycja na podstawie planu miejscowego. I to proszę zobaczyć.
Proszę pana. To jest tak samo, bo był teren tak samo pod zabudowę jednorodzinną, jak i nasz.
Mhm.
Czyli dlaczego nasz pan wykreślił, a tam można było budować?
A tam jest już plan miejscowy zrobiony.
Tak, ale warunki były wydane, a myśmy nie mogli wcześniej budować.
Ale warunki, ale warunki były wydane już około, nie wiem, sześć lat temu mniej więcej.
Nie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku.
Niech Pani prześledzi historię, nie, nie, wie Pani co, inaczej.
Ale warunki zabudowy pan wydał w dwa tysiące dziewiętnastym roku, nie było planu.
Ola, ale ty masz inne nazwisko.
Właśnie o to chodzi.
Właśnie.
O to chodzi, proszę pana.
Ja właśnie wcale, nie, przepraszam, wcale, a...
Bo myśmy byli u pana i pan powiedział, że musicie poczekać dwa, trzy lata, pięć, tam będzie coś się działo. Będzie spokojnie czekamy.
Nie, nie, nie.
Nie, proszę pana, myśmy byli u pana już dużo wcześniej. I wtedy, i proszę nie przerywać, i wtedy czekaliśmy, ja mówię spokojnie, możemy poczekać do emerytury, jeszcze mamy trochę czasu.
Ja nigdy nie mówiłem, że tam będzie zabudowa.
A teraz pan nam y, mówi coś takiego, że my musimy to zostawić. Pan mi powiedział, że ja mam wybór, mogę to dzieciom przepisać albo wnukom. Ja chcę z tego korzystać, bo to jest moja własność. Może się prawo zmieniło, może my o czymś nie wiemy, może pan może decydować za nas.
Mhm.
Czy ja mogę to sprzedać, czy nie?
Ale to Pani decyduje, to, to Pani decyduje, co Pani zrobi ze swoją własnością.
Czy budować? Nie, w tym momencie to pan za mnie decyduje.
Nie, nie, to pa...
Pan nam ogranicza tak możliwość życia dalszego na emeryturze.
Absolutnie nie. Absolutnie się z tym nie zgodzę.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, bo proszę sobie zamrozić swoją emeryturę na trzydzieści lat. I powiem, i powiem panu, że niech z pana dzieci z tego korzystają, a nie pan. Będzie fajnie? No nie będzie fajnie, jest to niesprawiedliwe. I o to, o to właśnie walczymy, że pan krzywdzi pojedynczych ludzi, patrząc y, na całość.
Mhm.
Puścił pan tyle ludzi na Pogórze, podwyższając zabudowę wysoką, tu pani Mirka mówiła, było jedenaście metrów, jest szesnaście. Dlaczego tyle osób dodatkowo się wprowadziło? A pan teraz nam nie pozwala paru domów postawić?
To jest, to jest, no, to jest chamstwo, no po prostu chamstwo.
To nie jest chamstwo, proszę pani.
Chamstwo.
To, to, to absolutnie nie, nie jest chamstwo.
To jest nasze życie i od początku. My nie mamy innej możliwości. Jak mamy sobie radzić?
Tylko, Szanowni Państwo, wiedzą Państwo doskonale, że, że historycznie Państwo też mieli y, ziemię po prostu przeznaczoną pod zabudowę, której w tej chwili nie ma. I na dzień dzisiejszy ziemię, która jest y, Państwa własnością, Państwo mogą ją z dosyć, zgodnie z, dosyć, z obecnym przeznaczeniem cały czas z niej korzystać i gmina co do tej ziemi nie ma absolutnie żadnych planów. Natomiast nie chcemy, żeby zabudowa rozlewała się na, tele, na tereny, które nie są w tej chwili do tego przeznaczone.
Tej ziemi też tam obok nie ma, bo w chamski sposób droga powstała. Zresztą doskonale pan wie, gdzie miała być na działce obok. I pan jeszcze te, też ograniczył odszkodowanie, bo jednego podpisu zabrakło.
Może
Jak, jak traktujecie to?
mam też odnieść się do, do pana też sprawy. A mianowicie zacznę.
Dobrze, teraz w następnej kolejności pan Henryk Palczewski, proszę.
Ja przepraszam pana na chwilę, ale to sprostowanie. To już nie są moje słowa, ja po prostu czytam państwa opracowanie.
Panie Henryku, pan nagrywa, bo potem pan to wytnie.
Strona, strona sto trzydziesta dziewiąta.
Tak, co wytnie? Nigdy nie wycinałem, niech pan nie fałszuje tu.
Strona sto trzydziesta dziewiąta pisze tak. Na etapie bilansu w gminie Kosakowo działają cztery szkoły podstawowe. Daje to ileś tam miejsc. Przy założeniu maksymalnego wy-, wy-, wypowiedzenia i tak dalej będzie zapewnione miejsce do roku. W dwa tysiące dwudziestym siódmym roku powinna zostać rozbudowana szkoła w Kosakowie lub wybudowana nowa szkoła. Ta inwestycja powinna zaspokoić potrzeby lokalowe do roku trzydziestego ósmego. W roku trzydziestym siódmym powinna być wybudowana nowa szkoła na około pięćset dzieci. Nie ma tu mowy poza Kosakowem o żadnej konkretnej lokalizacji. Potem mamy jeszcze stronę sto sześćdziesiątą dziewiątą i tutaj pisze, że w zakresie infrastruktury społecznej rozbudowa szkół podstawowych w Kosakowie i Dębogórzu. I koniec. Jest mowa o budowie przedszkoli w Mostach i Pogórzu oraz Kosakowie i Suchym Dworze. Jeżeli, proszę Państwa, to jest precyzyjne, jednoznaczne, no to ja gratuluję.
Dobrze, to może ja zacznę najpierw od y, uściślenia wypowiedzi pana Filipa, bo wspomniał, że w starym studium było, był zapis, że przy ulicy Staszica, właśnie tam gdzie mówimy o tym lasku, wyświetlone jest, to widać, że jest dopuszczona zabudowa wielorodzinna. Dokładny zapis tam jest tereny mieszkaniowe i usługowe. I okej, to się wpisuje w to wielorodzinna, ale
O oznaczeniu na rysunku studium. Tam jest taka kratka, która wskazuje, do, w jakim obszarze się zabudowa wielorodzinna może rozwijać. Tam jest dokładnie określone.
mam to studium tutaj przed sobą wyświetlone i to są czerwone, pa, pa, takie brązowe pasy ciemniejsze i jest zapis, że ten teren to jest teren mieszkaniowy i usługowy.
I oczywiście mieszkaniowy jest ogólne pojęcie i może to być wielorodzinne, ale po co teraz zmieniać, jeżeli tam już jest miejscowy plan jako jednorodzinny, który też wpisuje się w te zapisy.
To ja panu powiem, na legendę niech pan spojrzy. Ten teren, ta kratka, o której ja mówię, to jest teren o dominującej funkcji mieszkaniowej, zabudowa wielorodzinna o dużej intensywności. Ta kratka się pokrywa z tym, co dzisiaj mamy zaznaczone brązowym kolorem w studiu.
Okej, ja mam z dziewiętnastego roku tutaj wyświetlone przed sobą, ja tej, tej kratki tam nie widzę, ale nieważne.
Może dlatego, że pan
Ale to jest szczegół, który nie ma znaczenia przy tym, co chcę mówić.
Ale ma, Henryk, jeżeli innym zmieniają z jednorodzinnej na rolną, to czemu tu nie zmienią?
Nie, ale to tak. Właśnie. Trochę wyżej mamy skrzyżowanie Miłosza i Derdowskiego. Nie dalej jak miesiąc, dwa miesiące temu gmina przejęła, kupiła działkę cztery tysiące metrów. W uzasadnieniu dokładnie zapisane było teren zieleni pod zieleń urządzoną. A tu w studium wyraźnie jest zabudowa jednorodzinna na tej działce.
Na, na każdym terenie przeznaczonym pod zabudowę funkcją dopełniającą są i usługi publiczne, i zieleń. Także na każdym terenie można wyznaczyć teren, nowe tereny zielone.
No jeżeli, jeżeli można było na Staszica i tam poniżej jeszcze mniejszy teren oznaczyć, to dlaczego tego terenu nie można oznaczyć w studium?
Studium obowiązuje przez wiele lat i może powstać nowe potrzeby w zupełnie innym miejscu. My zarezerwowaliśmy,
Nie może, bo tam jest rurociąg pod tą działką, przez środek działki i tam teren zielony powinien być i, i taki, na taki cel żeśmy to kupili.
my zarez, zarez,
Dlaczego to nie może być w studium oznaczone? Dalej. Tutaj uwaga do pana z Pogórza, który złożył wniosek, ale nie zaznaczył bardzo znaczących słów, że proszę wniosek wpisać do protokołu, bo tutaj już pan Buchna też miał taki chyba przypadek, że nie powiedział tych świętych słów i ta uwaga nie została ujęta.
I też nie powiedziałem tego, zaraz powtórzę.
No dokładnie tak. Trze- trzeba być tutaj niestety precyzyjnym.
Precyzyjnie.
Tak jest. Tutaj następny uwaga odnosząca się do tego studium. To studium, proszę Państwa, jest bardzo ważne, bo w tej chwili tak wyszło, że przystąpiono do miejscowych planów, zmiany miejscowych planów prawie na większości terenu gminy.
I teraz co tam będzie zmienione, to dokładnie nie wiemy. Tylko wiemy, że będzie tak, jak jest w studium. Czyli takie zmiany jak w studium, to już będą prawem, jak tylko studium się uprawomocni, potem będą miejscowe plany zgodnie z tym studium i tu trzeba mieć świadomość, że to studium jest bardzo, bardzo ważne. A teraz już do tematu tego, który takie największe kontrowersje spełnia, ale wywołuje. A mianowicie do tych terenów rolnych, które były pod zabudowę jednorodzinną, a teraz w walce z betonozą to wracają jako tereny rolne. Proszę Państwa, tutaj trzeba by nazwać, co to jest betonoza. Betonoza to jest y, zmienianie terenu, zalewanie go betonem, a nie mieszkaniami. Y, tu można nazwać, tu przyjęło się u nas w gminie to słowo do zabudowy wielorodzinnej, ale nie można tego nazwać, przyjąć do zabudowy jednorodzinnej. Zabudowa jednorodzinna ma określone zapisy. Domek jednorodzinny, czyli dopuszcza się tam dwa mieszkania, bo to ustawowo, i ileś tam gruntu biologicznie czynnego, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt na się wpisuje i to, to są, to jest zieleń, też urządzona, tyle że nie publiczna. Bo ta zieleń publiczna to praktycznie jest tylko dla tych, co są w blokach. Tak? I tutaj, jeżeli te tereny były w studium do tej pory jako pod zabudowę jednorodzinną, to z całym szacunkiem, ale ta cała praca, która w tym studium tutaj jest najważniejsza, przywrócenie tego do terenów rolnych, to jest psu na budę, bo jeżeli tam dalej by pozostały zapisy, że to jest zabudowa jednorodzinna, to zaraz tutaj projektanci powiedzą tam bilans, cuda, nie cuda, tak? Ale jeżeli, jeżeli yy, te zapisy by zniknęły, to dalej pozostałyby jako zabudowa jednorodzinna, która może być dopiero zrealizowana, jak będzie miejscowy plan. A póki co miejscowe plany to na te tereny nie były przewidziane. A nawet gdyby były zrobione teraz miejscowe plany na te tereny, to te tereny stałyby się tą już zorganizowaną strukturą w innym miejscu. I tam uzbrojenie terenu też Właściciele gruntów mogą się zobowiązać do zabezpieczenia wszystkich tych spraw, łącznie z drogami, jeżeli byłyby nawet wewnętrzne i tak dalej. Wszystko można w miejscowym planie precyzyjnie zapisać. To, że w gminie do tej pory te miejscowe plany były robione pod potrzeby takie, jak ktoś chciał i wymyślano takie cuda, że jak potrzeba, to na terenie jakimś tam zorganizowanym mogą być płaskie dachy, odbiegać od wszystkich jak gdzie indziej. To, że y, przygotowuje się y, miejscowy plan, gdzie dopuszcza już się z góry zabudowę bliźniaczą z podwójnymi mieszkaniami, czyli czworaki tak zwane, to, to jest właśnie odbieganie od tego, co my tu chcieliśmy. Chcieliśmy mieć zabudowę jednorodzinną. I nie ma problemu, żeby do tej zabudowy jednorodzinnej szczegółowe zapisy były, nawet gdyby już tam miejscowe plany zatwierdzano. A w ogóle pytanie, czy my musieliśmy przystąpić do tego studium? Z jakiego przepisu to wynikało, że my musimy to studium zmieniać, te, które jest? Ja przynajmniej tego tak nie widziałem, bo ja wiem, że robi się co kadencję maksimum analizę, studium i tak dalej, ale nie ma zapisu, że musi być w związku z tym zmienione wszystko. Robi się tą analizę, ale co z tego? Może pozostać, bo tak gmina do tego się dostosuje. Dam przykład tutaj najbliższy, bo w Pierwoszynie. Swego czasu, to jest może z dziesięć lat temu, mieszkańcy długiej dość ulicy, bo to jest Brylantowa, sami zrzucili się, wybudowali drogę, infrastrukturę, kanalizę, wszystko. Swoją drogą robiła spółka Peko za pieniądze zebrane od właścicieli. I można to było zrobić. I co to przeszkadza wówczas gminie? Oczywiście, że z tym się wiążą też wydatki na budowę potrzeby nowej szkoły. No ale najpierw trzeba tą szkołę zaplanować. W którym miejscu? Jeżeli sześć lat temu czy siedem, bo to można nagrania zobaczyć, odbyła się sesja, że miały być zaplanowane dwa miejsca, po jedno miejsce na dwa hektary i drugie chyba mniejsze, to muszę sprawdzić, w miejscowym planie, to już wtedy można było to zabezpieczyć, bo było wiadomo, że szkoła będzie potrzebna. To O zgrozo można przyjrzeć się teraz, jakie były wypowiedzi i uzasadnienia, że nie, że to jest niepotrzebne, mamy pilniejsze, pilniejsze rzeczy, gdzie nawet jako pilniejszą rzecz na tym nagraniu jest budowa obwodnicy Rewy. No, jeżeli tak to wyszło, to teraz mamy, że musimy tu szukać terenu pod szkołę i płacić za te tereny nie po sześćdziesiąt złotych jak za zieleń urządzoną, tylko tak za cenę rynkową, jaka jest na te grunty. A sam bym kupił, jeżeli ktoś by mi tam znalazł w tym rejonie działkę po pięćset złotych za metr. A pięćset złotych za metr to da, wydatek dla nas, co wczoraj czy przedwczoraj na sesji uchwalono, to będzie wydatek ponad dziewięć milionów za kupno tego gruntu, który będziemy przez siedem lat od kredytu, który teraz był uchwalony wczoraj, dwanaście i pół miliona, będziemy przez siedem lat płacili same odsetki. dziewięćset tysięcy co roku.
Ale będzie apelacja z P G N I G u, to dostaniemy trzydzieści milionów, panie Henryku, spłacimy. Niech pan się nie martwi.
Nie,
Pan wójt zrobi apelację na pewno od tego wyroku.
nie, to nie, nie ma co, bo apelacja już była, tylko ma być kasacja niby, że więcej.
Liczę na kasacja, kasacja. No to kasacja. To i tak, to podniesienie kwoty.
No,
Trzymam pana za słowo. A ja to będę pilnował pana i pana wójta, żeby ta kasacja była.
daj, daj Boże, to, to jak już tak, panie, panie Buchna, to jak już tak ma być, to proszę dopilnować, żeby takie chociażby wywalczone to porozumienie, jak świętej pamięci wójt Glapa zrobił,
W połowie.
Czy możemy przejść do
w połowie nie.